Opowiem Ci teraz o niezwykle interesującej funkcji częstość. Z jej pomocą można przeprowadzić tak zwane badanie rozkładu. Możesz po prostu sprawdzić, ile razy dana wartość występuje w określonym zakresie. Ja będę pracował teraz z plikiem, który nazywa się po prostu badanie rozkładu. No i mam tutaj taki prosty, ale ciekawy przykład. Mam pewne dane na temat transakcji, mam identyfikator, datę oraz przede wszystkim wartość. Chciałbym teraz te dane zaprezentować na przykład na wykresie albo użyć w jakimś innym celu. Z tym, że na pewno tutaj mam dużo rekordów, ponad sto, więc nie będę mógł tego bezpośrednio przenieść na wykres, ponieważ będzie on kompletnie nieczytelny, będzie miał za dużo wartości. Po prostu muszę teraz te wartości tych transakcji niejako pogrupować, muszę je przypisać do takich kilku głównych przedziałów. Skoro mam wartości oscylujące w okolicach tysiąc, dwa, trzy, cztery tysiące, no to najlepszym wyjściem będzie stworzenie takich przedziałów, które będą rosły dokładnie o tysiąc. Może jako dolną granicę przyjmę sobie właśnie tysiąc złotych i tą wartość wprowadzę tutaj. Teraz wprowadzę drugi kolejny przedział, dwa tysiące. Żeby przyspieszyć pracę, mogę zaznaczyć i przeciągnąć na dół. Po prostu użyję wypełniania serią, czyli będę miał kilka takich głównych przedziałów rosnących co tysiąc. Czyli na początku mam przedział od zera do tysiąca złotych, od tysiąca do dwóch i tak dalej. No i teraz będę musiał przyporządkować te wartości do poszczególnych przedziałów. Muszę sprawdzić, ile jest wartości w danym przedziale i mogę to zrobić właśnie za pomocą tej funkcji częstość, o której już wspominałem. Tylko zanim przystąpię do pracy, musisz wiedzieć o kilku ważnych rzeczach. Funkcja częstość jest dość specyficzna. Musimy jej używać w formie takiej formuły tablicowej. Przyjmuje ona jako parametry tablicę danych i przede wszystkim zwraca wartości, które są tablicą. Tej funkcji nie będę wprowadzał do pojedynczej komórki, tylko muszę z góry zaznaczyć cały zakres komórek, do których ma być wprowadzony wynik. Wszystko obok tych moich utworzonych przed chwilą przedziałów. Oczywiście w tym momencie aktywna jest ta pierwsza biała komórka, czyli mogę tutaj rozpocząć właśnie od wprowadzenia tej funkcji częstość. I jak widzisz, będzie ona przyjmowała teraz tylko dwa parametry. Tablicę z danymi. Oczywiście mówię tutaj o moich wartościach transakcji, czyli wskażę całą kolumnę C. No i potem, gdzie znajdują się przedziały, czyli muszę po prostu wskazać od E cztery do E dziewięć. Tylko pamiętaj o kolejnej ważnej rzeczy, teraz trzeba odpowiednio zatwierdzić. Ma to być formuła tablicowa, czyli muszę użyć Ctrl, Shift oraz Enter. No i zauważ, że tutaj uzyskałem prawidłowy wynik, czyli od zera do tysiąca złotych to tylko jedna transakcja. Najwięcej mam w tym przedziale od trzech do czterech tysięcy trzydzieści transakcji. Mam tutaj dość interesujące rezultaty, mogę rzeczywiście szybko podsumować, zgrupować te moje dane. I żeby sprawdzić, czy te rezultaty rzeczywiście są właściwe, mogę teraz zmodyfikować ręcznie niektóre wartości w kolumnie C.
Na przykład tutaj spróbuję sobie wprowadzić coś poniżej tysiąca, na przykład osiemset siedemdziesiąt złotych. No i zauważ, że teraz liczba tych transakcji w pierwszym przedziale wzrosła do dwóch, czyli tutaj wszystko się zgadza. Te dane będą cały czas odświeżane dynamicznie. No i teraz takich danych można użyć w różnych celach. Dobrym pomysłem będzie stworzenie wykresu. Skoro nie dało się go utworzyć na podstawie oryginalnej tabeli, to na pewno da się utworzyć na podstawie tych danych tutaj. Najpierw sobie zaznaczę obydwie kolumny, przejdę szybko do karty wstawianie, kliknę tutaj i wybiorę wykres kolumnowy, z tym, że musi być to wykres koniecznie grupowany. To może rozpocznę od polecenia polecane wykresy i zaznaczę właśnie kolumnowy grupowany. To mi da prawidłowy rezultat, prawidłową wizualizację danych. No i tak będzie wyglądał mój wykres z tymi sześcioma głównymi przedziałami i rzeczywiście udało mi się to osiągnąć właśnie za pomocą tej interesującej funkcji częstość. Udało mi się ponad sto rekordów zgrupować do tych kilku głównych przedziałów. Warto tą funkcję poznać, warto ją zapamiętać, ponieważ w takich właśnie sytuacjach może być niezwykle przydatna.